Wiem, że Pani zgłosiła się do gabinetu, żeby poprawić jędrność skóry, poprawić jej nawilżenie i jej sprężystość. I tutaj rozmawiałyśmy wcześniej, że bardzo fajnym produktem będzie Profhilo, który jest taką molekułą młodości, właśnie ze względu na to, że nadaje tej skórze taką bardzo, bardzo dużą sprężystość i też jest prostym zabiegiem do wykonania dla pacjenta, dlatego że podaje się tylko w 5 punktów, czyli nie jest zabiegiem, po którym pacjent wychodzi bardzo mocno wymęczony, a efekty po tym zabiegu widać praktycznie już, dlatego że skóra jest uniesiona, zliftingowana, bo podajemy w te punkty liftingujące, natomiast ostateczne efekty widzimy na przestrzeni czasu, dlatego że po miesiącu powtarzamy zabieg, robimy drugi zabieg i przez ten okres czasu skóra pracuje, czyli te dwa rodzaje kwasu hialuronowego, które występują w produkcie, dwie gęstości cząsteczki działają na dwóch poziomach. Jedne tworzą stelaż, a drugie właśnie działają na tworzenie kolagenu, na nawilżanie skóry. No same, same dobre rzeczy. Czyli robimy zabieg i Profhilo, czyli molekuła młodości, jest to kwas hialuronowy, który jest sieciowany tylko i wyłącznie termicznie, czyli nie ma żadnych dodatków, które mogłyby w jakiś sposób wpływać negatywnie na alergie, które mogą wystąpić u pacjenta. Ma największą ilość kwasu hialuronowego w jednej ampułce, ba 64 mg i kwas hialuronowy jest o dwóch długościach łańcuchów, i krótkie, i długie. Jeden z łańcuchów kwasu hialuronowego wpływają na stelaż, budując ten stelaż, czyli zagęszczając strukturę skóry w tych miejscach, tworząc tak zwane mikrosprężynki, które powodują, że skóra jest jędrna, mięsista, sprężysta i bardzo dużym plusem w działaniu Profhilo jest to, że on działa na średnicę przy jednym wkłuciu 5 cm. Podajemy Profhilo również w 5 punktach i te punkty są odpowiednio dobrane ze względu na to, że nie znajdują się tam żadne pęczki naczyniowe i nerwowe. Dzięki temu nie możemy spowodować u pacjentki siniaka w miejscu wkłucia. Profhilo jest zabiegiem, który należy powtórzyć za miesiąc. U osób starszych wskazane jest zrobienie 3 zabiegów, czyli zabieg przypominający u każdej pacjentki jest wskazany po 2 miesiącach, natomiast u pacjentek starszych z dużymi wiotkościami skóry wykonujemy nie 2, a 3 zabiegi w odstępach miesięcznych.